Spokojnie, to tylko ja.
Co się tu dzieje? Co się stało tutaj?
Kurczę, Jolcia się przestraszyła, a ja <laughs> tylko z piwnicy wracam.
Co ty, stary, ogórami ze słoika ludzi straszysz w biały dzień?
Przepraszam.
Jezus Maria, ja się wystraszyłam, tak mi serce wali.
Gdzie ci wali serce? Pokaż.
Jezu, Irek, przestań, co ty nie wiesz, gdzie jest serce?
A gdzie przed chwilą serce miałeś, jak mnie do domu odesłałaś, co?
Boże, Irek, czy ty zawsze wszystko musisz obracać w żart?
Bo jak na poważnie mówię, to ty mnie nie słuchasz wtedy i w ogóle nie uwierzysz.
Co? No ale co?
No, że po prostu ja cię lubię bardzo, no. Chciałem być z tobą jeszcze.
Boże, Irek, nie, nie i nie. Po prostu ja mam przez ciebie same problemy, rozumiesz? Gdyby nie ty, to ja bym się w ogóle z tym Konradem nie spotykała.
Ale co ja mam wspólnego z tym Konradem?
Nic, po prostu wymsknęło mi się, nieważne.
Mów, o co chodzi.
No bo spotykałam się z Konradem tylko i wyłącznie dlatego, żeby trzymać się od ciebie z daleka, rozumiesz? Inaczej sama nie umiałabym się przed tym obronić.
Ale przed czym?
O rany, no. Przed tym, że cię lubię za bardzo.
Słuchaj, Jola, to się bardzo fajnie składa, bo ja też cię lubię za bardzo.
Nie, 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 nie.
No jak?
Nasz temat jest już skończony, rozumiesz?
Słuchaj, spójrz na mnie, no.
Ja nie wiem, czy to by w ogóle przetrwało, czy ty podszedłbyś do tego na poważnie.
Jola, spójrz na mnie. Czy ja wyglądam jak niepoważny facet? Słuchaj, prawda jest taka, że po prostu my jesteśmy stworzeni dla siebie, rozumiesz to? Ja cię po prostu kocham do szaleństwa.
No właśnie, ja nie jestem pewna, czy my jesteśmy dla siebie stworzeni, wiesz?
Do szaleństwa. Ale kogo ty próbujesz oszukać? Chodź tu. Pewnie się domyślacie, ale oficjalnie powiem. Wróciliśmy do siebie. Jola i Irek znowu razem.
Sama w to nie mogę uwierzyć.
Słuchajcie, nigdy nie damy już pretekstu, żeby ode mnie odeszła. To co, Jola, o tym sądzisz? Oficjalnie razem, co?
Wariat.